Witajcie. Dzisiaj chcę Wam przedstawić piękną, piękną i niesamowitą talię kart Rebeki Campbell Pracuj ze swoim światłem. Dodam dla tych, którzy niekoniecznie <laughs> lubią język angielski. No, talia jest w języku angielskim, nie ma jej w języku polskim, ale uwaga, jest tej autorki książka przetłumaczona na język polski, która nosi ten sam tytuł. Można, czytając tę książkę, odnosić karty do jej poszczególnych rozdziałów, ponieważ karty i przesłania tych kart są mocno z tą książką powiązane. Także myślę, że nawet ci, którzy niekoniecznie lubią sobie tłumaczyć wszystko z języka angielskiego, też sobie z tym poradzą. W pięknym, pastelowym pudełku napis Ty jesteś wyrocznią. Bo tak naprawdę każdy z nas ma w sobie odpowiedzi na wszystkie pytania. Warto o tym wiedzieć. Karty przepięknie wydane, urzekły mnie ich pastelowe kolory i chyba dlatego zdecydowałam się je kupić, zanim jeszcze oczywiście przeczytałam tę piękną książkę, którą tutaj też Wam wszystkim polecam. Karty piękne, pastelowe, matowe, no coś, co bardzo przyjemnie bierze się do ręki, coś, z czym fantastycznie się pracuje. Natomiast oczywiście przesłania na kartach, obrazy na tych kartach poruszają bardzo głęboko moje serce. To są takie karty, które mocno działają na naszą podświadomość i niosą w sobie przepiękne, wysokie wibracje. Pokażę Wam oczywiście kilka kart, żebyście też wiedzieli, jakiego rodzaju to są karty i o czym mówią. Najbardziej wymowna chyba jest ta, którą ułożyłam tutaj na samym wierzchu, a mianowicie przebudzenie. Wiemy, czym jest przebudzenie, wiemy, co oznacza to słowo, więc nawet bez dodatkowej interpretacji na pewno domyślacie się, o co tutaj chodzi, do czego nawiązuje znaczenie tej karty. No i ilustracja, tak wymowna ilustracja pięknej kobiety unoszącej się w powietrzu. No jest to coś, co na pewno śniło się niejednemu i niejednej z Was. A więc to właśnie jest siła przekazu tych kart. Akasza też jakby nie wymaga komentarza, ponieważ w tej chwili kroniki Akaszy Są dość powszechnie znane. Nie chcę używać słowa, że są modne. Ich popularność jest związana dla mnie ze wzrostem wibracji na Ziemi. I właśnie dlatego, że ludzie sublimują swoją energię, dostęp do kronik Akaszy staje się powszechny. I coraz więcej ludzi wchodzi w kroniki Akaszy, żeby zadawać tam pytania, żeby rozumieć lepiej swoje życie, żeby wiedzieć, jak pracować nad sobą, jak się rozwijać. A więc temat, który powszechnie znany i tak naprawdę jest też fantastyczną wskazówką, ponieważ dzięki kronikom Akaszy możemy fantastycznie uzdrowić swoje życie. To jest coś, co też gorąco Wam polecam. Przykładowa karta Zerwanie łańcuchów. No, karta, która będzie namawiała do tego, żeby zmienić coś w swoim życiu, żeby porzucić stare ograniczenia, porzucić schematy i programy myślowe, które już nam nie służą, które utrudniają nam nie tylko rozwój, ale utrudniają nam proste doświadczenie szczęścia. Pozostań ugruntowany, ugruntowanie, połączenie z ziemią, ogromnie ważny temat. To jest coś, o czym nie możemy zapominać przy naszych rozmaitych duchowych praktykach. Uziemienie jest integralną częścią każdej duchowej praktyki. Powinno w każdym razie być, ponieważ dzięki temu jesteśmy cały czas połączeni z naszą Matką Ziemią. Strażnicy Ziemi. No, temat też jakby troszkę podobny. Strażnicy, duchy opiekuńcze ziemi, zwierząt, istot, które znajdują się na ziemi. Myślę, że też ten temat jest Wam bliski i jakby tutaj nie wymaga ta karta dodatkowej interpretacji. Rodzina dusz to też coś, co staje się takie aktualne, szczególnie teraz, ponieważ my zaczynamy się odnajdywać. My z jednej rodziny dusz, czyli ludzie o podobnych zainteresowaniach dotyczących duchowego rozwoju. Ludzie, którzy nadają na podobnych wibracjach, którzy wibrują podobnie. Odnajdujemy się wzajemnie i odnajdujemy się poprzez internet, na przykład poprzez Facebooka czy inne portale społecznościowe. I to jest oczywiście fantastyczna rzecz, że możemy się znaleźć, poznać, zbliżyć do siebie i wymieniać, dzielić doświadczeniem i wiedzą. To bardzo ważne dla rozwoju, ponieważ taką integralną częścią wzrastania jest współpraca. Właśnie dlatego ta rodzina dusz jest taka ważna. Wiek światła.
Właśnie teraz. To jest ten wiek, ten czas, w którym się znajdujemy. I myślę, że to też karta, która nie wymaga dodatkowych interpretacji. Transformacja. Zmiany, które zachodzą na Ziemi, dotykają też nas i zmiany, które zachodzą w nas, dotykają też Ziemi. Wszyscy się zmieniamy. Transformujemy cały czas. Natomiast teraz ta transformacja nabiera takiego dodatkowego wymiaru. Tutaj na tej karcie na pewno widzicie helisy DNA. Dużo się na ten temat mówi, dużo się o tym pisze. Zmieniamy się także na poziomie cząsteczkowym, nawet na poziomie subatomowym zapewne. Kolejna karta. Właśnie to robisz. Właśnie teraz robisz to, co należy robić. Piękna karta, która jeśli zostanie wylosowana w odpowiedzi na jakieś pytanie, potwierdza, że jesteśmy na właściwej ścieżce. To jest tak jak trzymanie właściwego kierunku rozwoju. Fantastyczna rzecz. Piękna karta, zabawa. Karta, która przypomina, aby cieszyć się życiem, aby czerpać z życia radość, aby myśleć pozytywnie. No, cała tutaj prosperująca świadomość. Tańcz z życiem. Karta o podobnym znaczeniu jak poprzednia. Tańcz z życiem, nie poddawaj się nawet wtedy, kiedy dzieją się jakieś trudne rzeczy, dzieje się coś trudnego. Ta karta też podpowiada w swoim znaczeniu o tym, że podpowiada nam to, że taniec zmienia naszą energetykę. Dlatego kiedy dzieje się coś trudnego, zatańczmy. Plejady. Też karta, która nie wymaga interpretacji. O plejadach możecie przeczytać w różnych miejscach. Dużo się na ten temat mówi. To też przewodnicy, którzy pomagają nam w naszym rozwoju. Narodziny nowej ery. Rodzą się nowe energie. Warto o tym pamiętać. Warto otworzyć się z zainteresowaniem na takie tematy. Kobieta wojownik. Kobieta, która ciągle walczy o coś. No właśnie, może czas przestać walczyć i zacząć otwierać się na to, co dobre. I jeszcze taka karta, którą chciałam Wam pokazać. Wielkie zgromadzenie. To też coś, co się dzieje. I to tutaj chciałabym nawiązać do tej rodziny dusz. My się odnajdujemy i my się spotykamy. Nawet nie tak dawno, w ubiegłym roku, motylowe kręgi, które współorganizuję z Iwonką, to właśnie też wielkie zgromadzenie osób, które zajmują się rozwojem duchowym i na takim zgromadzeniu, na takim spotkaniu uruchamiamy przepiękne, silne energie. Uwolnij swój głos, tak, karta, która zachęca do autoprezentacji, do wyjścia z kokonu, do wyjścia na zewnątrz i pokazania swoich niesamowitych możliwości. I karta Gwiezdne nasiono. Piękna karta, która jest też zapowiedzią innej talii, kolejnej talii tej samej autorki, która została wydana w drugiej kolejności. Ta talia już jest, też możecie ją zobaczyć na moim kanale. Przepiękna talia, równie pastelowa, delikatna, subtelna, o równie wysokiej, pięknej wibracji jak ta.